Dobra, szybko, dawajcie połączenia na niebieskie. Nektar, dania, jedzenie, ale czy jest, jest jabłko, odpada. Dawajcie, połączenia. Teraz jest słup włączony, dawajcie.
U, e, w czerwonych? Nie.
E, praca, szyfr.
No masz tło tego.
Praca.
Ta, ta, ta.
Może ten, jak się nazywa? Inskryptor, jak to się nazywa?
Nie, po prostu
Sztuka, szyfr i praca. Że nawiązanie do zawodu. No, jak się nazywał? Skryba.
Ale przepraszam, mój opis, Napisałem
Skryba, może szyfr pisać? Anagram. Robota.
A, to przepraszam.
Syfowa praca, kuchnia cztery.
<laughs> Serio?
Dania, ale kuchnia znowu jabłko pasuje trochę.
Szanuję, jeśli tak
Nektar, dania.
Dajesz Zaha, robisz siódemkę.
I to jest ich najgorzej.
Ty, Zaha, dawaj te. Jak są
Dania cztery, czemu? Ogień, że ten.
Ty, a do kiedy
jabłko, chociaż nektar, nektar.
Eee...
Czemu dania cztery aż? Zdanie? Nie pasuje, czy kosz, że kosz jest ten. Ale i do kuchni też może jarmark pasować, może węgiel pasować, za dużo. Kucharz trzy. No i co, dania jest, mamy ogień. I do kucharza pasuje...
Lipca w ogóle, nie wiem, jakoś, że...
Węgiel może potencjalnie pasować.
Dobra, lecimy fastem.
Happy Meal, McDonald's. Nie ma.
Skryba dwa. Czy skryba Gotyk, dwa, Szyfr.
Zabawka. Junior, bo małe dzieci to biorą.
Może ten pomimo tak, skojarzą.
Tak, tak, tak.
Okay.
Happy Mealu też jest jabłko chyba.
Nie wiedziałem o tym. A no tak, są kawałki jabłko pocięte, nie?
Myślisz?
Tak, tak, tak. Albo marchewki. Na pewno są malutkie kawałeczki
Szyfr.
No właśnie nie wiem, czy może marchewki,
Ambasada.
Myślę, że junior na pewno.
Szyfr, ambasada, praca.
Dania, bo do jedzenia.
Dania, bo dania można wybrać.
Agent.
Ja właśnie, ty dania.
Szyfr, ambasada, agent trzy.
okay, to, to jabłko teraz Weaker jest.
Wcale nie chodzi
A kto zlikował?
Agent nie pasuje z
Świetny.
Kto
czekaj, czekaj, ale w tym.
Junior, tabela.
Happy Mealu nie można.
Żeby z tabelą nie
Kto zlikował? Ha...
Ten.
Oho, ktoś zlikował, no.
Ja nie.
Aha, ty, Ralph jakiś wszedł.
Może Mandzio
Może osoby, które F jedenaście robiły i od F jedenaście wały i się pokazało.
Admin.
Ale o co chodzi? jak, jak, jak...
Ja mam X D napisane, ja nie mogę zlikować.
Ale jak, jakie zlikowanie?
Znaczy, ja
Nie wiem jak o co chodzi.
No hasło.
Dobra, i, co, i, co, i walimy w, w dania, czy Zaha by pomyślał, że dania są różne, czy jabłko, bo Zaha Jako dzieciak jadł.
Agent trzy to będzie dobre. Bo,
Ale to, ale
nie, no jabłko
bo pracuje praca, szyfr, ambasada, agent trzy. Śledź, śledź jest, cholera.
Jest, A, nie, możesz przecież mieć Big Macowego albo mam, nie wiem, McChickenowego albo coś takiego.
nie, nie jest śledzenie. E, praca dania.
Nie wiem, ja tam zdaje mi się,
Śledzenie jest, to agent to będą śledź.
Były wybory.
Nie, odpada.
Może być nuggetsowy Happy Meal albo, albo
Odpada, beznadziejnie nie, nie ten.
To dania...
Polityka.
Nie wiem. Nie Mi się, zdaje,
Skryba dwa chyba dam.
To jest jedno z tych.
że dania nie.
Monetą rzucić?
Czekaj,
Ja myślę, że po prostu chodziło o, o jedzenie tyle,
tabela? Nie, bo tabelę dadzą.
No to dania o jedzeniu, no to chyba bardziej dania.
Ale Happy Meal też ma niby jabłko, nie?
No ma, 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 ale czy Zaha jest starym dziadem, czy on to jadł?
Agent trzy, no agent nie może, jak się śledzi.
Wnukom, nie?
Śledzenie. A dobra, może to jest bardziej jedzenie w sumie.
Na moją odpowiedzialność.
To jest bardziej jedzenie. Ambasada, praca, szyfr. Dobra, chyba za tego agenta zaryzykujemy.
O, jabłuszko chyba jednak.
I zawsze mogę zwrócić na Zachę, że zrobił złe hasło, a nie na mnie.
A on, mógł, on to
Dobra, agent trzy.
Nie, Ralph cię zmusił po prostu.
Państwo danie, nie?
Agent trzy.
Tak, to Ralph kliknął.
Agent trzy, agent zero zero siedem.
To będzie lampka.
Hmm.
Myślę już nad następnym hasłem już myślę byczki, wiecie?
Ambasada? Nie wiem, może. Mm.
Agent trzy, zadanie ma pewnie.
Szyfr?
O, zdanie to jest X D, ale okej.
To też
Tak, Szyfr, myślę, że Bardzo.
To jest zdanie, a nie zadanie, ale ten.
Śledź.
Śledź do jedzenia.
Je śledzie, każdy ruski, każdy ruski agent je śledzie.
Śledź.
Popija wódką i
Śledź, no bo to jedna...
Każdy śledzi złom.
Praca. Nie no, błagam, jak dacie śledzia, to ja... Śledź jedzenie. W sensie, że, że, że śledzenie kogoś, ale to jest
A- a czemu zdanie
Praca.
śledzi. No.
A czemu zdanie zaznaczyliście?
W sumie węgiel też by pasował.
Bo jest...
Czemu węgiel?
Czemu węgiel?
No bo jest na ciemno ubrany, no. <laughs> I by tak się pomalował węgiel.
<laughs> Jest.
Cień dwa?
Mm.
Że niby do czego cień dwa pasuje?
Dobra, ja bym walił szyfr na pewno. Mamy już jedno.
Musimy połączyć inne rzeczy.
Tak. Łatwo.
Okej.
Czy oni połączyli danie?
Zadanie.
A tam jest zdanie właśnie, nie zadanie.
Dania?
A, zda- A
To jest agentem?
No, no, no.
okej.
Dlaczego oni strzelili w to?
Mm.
Że Dania kraj?
Ruszę się jak zjada.
Może Mona Lisa jakoś z tym, z... Yy, był ten taki, książka taka była, co nie? Tam, jak ona się nazywała?
Eee, co?
A, to przeciwnicy, bożeż ty.
Nie, pewnie nie, pewnie nie. Pewnie nie.
Ja taką mam kminę.
Dobra, agent. Agent to może być też praca
Czemu danie jest zaznaczone?
Myślcie jak Bladii, śledź, śledzi, klikamy
agenta.
Nie.
śledzia.
Aha! W tym sensie, że śledź.
No tak, tak. Ale dobra, strzelałbym w pracę.
A, że śledź.
Klikamy to.
Idź i śledź go. Idź i go śledź.
No.
No
Dzięki, byki.
Naprawdę? Zje śledź i co?
Dzięki, wpadka.
Co? Agent y, zjada śledzie? To nie no, zajebiście. Fajnie, fajnie, śledź.
Agentowi
Śledzik na
No.
śledź kogoś, no.
raz.
O to chodziło.
Twój stary na Boże Narodzenie.
O, nie, dobrze, dobrze wpadka. Może być.
Zam...
Dziady trzy.
Dziady.
Popielniczka dwa jest ten.
Dziady, y, no to trzy części napisał yy, ten, ten jak on miał, Mickiewicz chyba?
Kosz i nektar. Winogrona. Kosz i nektar.
Czy głupi jestem?
No.
Mona Lisa napisała dziady.
Winogrona.
Dobrze napisałem, <laughs> tak.
Mogą pomyśleć, że jarmark
Sienkiewicz.
Sienkiewicz, Mickiewicz,
jest, też pasuje do
Ale to co?
brzmi podobnie.
Ale nie, bo i tak chodzi tylko po prostu o dwa hasła z
winogron, jabłka pasuje do winogron.
Jestem, jestem, jestem,
Że
Okej,
tego dziadów, tak?
jestem.
może chodzi o starych typów ludzi.
winogrona na jarmarku się sprzedaje.
Nie, ale ale...
Dobra, czekaj, dziady to będzie tak, zjawa.
Co nie?
Może być zjawa właśnie.
Kto czytał lektury, bo ja nie czytałem.
Jaki kurwa przestań.
E, winogron mogą jeszcze
No, bo to były te duchy, tak? W sensie tam
A nie macie tutaj hasła
połączyć.
przywoływania.
Zaha?
Lampka wina, że robi się z winogron wino.
A.
To odpada totalnie.
Ale i tak, jeśli wróci do tego poprzedniego tego
Guzik.
Twór!
hasła,
Twór, bo to ktoś napisał.
Wódeczka dwa, ogień, nektar.
Twórczość.
Dobre, wódeczka dwa.
może być.
Czy wódeczkę mogą z kimś połączyć?
Ale no, to i dwa wtedy są, tak? I jedno hasło jest właśnie, jeśli to jest tam tego poprzedniego, tak?
Nektar i ogień.
Czyli jabłko.
Czekaj, a ten, ten złoty
Wódeczka dwa. Dobre nawet.
E, tak, dwa, dwa na dziady plus jedno jabłko.
róg to był w dziadach?
Wódeczka.
Jedno zostało z Happy Meala, pewnie jabłko.
Węgiel, magia.
To co, strzelamy takim
Mogą z magią
Czy, czy, te, czy
czy...
E, nie, myślę, że...
ten
połączyć, X D.
Z...
złoty róg to nie był w dziadach?
Serce.
Co?
Centaur.
Nie, złoty róg to jest z mitologii greckiej, gościu.
Gotyk, jabłko, zjawa.
Hmm?
Nie, kurde, było w
Nektar,
Miałeś chamie złoty
tym.
wódeczka dwa.
róg.
E, dziady napisał Mickiewicz, miałem rację.
No, nawet śmieszne.
No tak, tak.
No tak, miałeś rację. A złoty
Lampka, mogą
Dobra,
róg to było z
połączyć... A nie, lampka już
zjawa
mitologii greckiej, jak
jest...
jesteście pewni, że były duchy?
tam ja...
Nie,
Były duchy w
Lampkę mogą połączyć, że
on się był
dziadach, nie? Były,
niby
w polskiej
były duchy w dziadach.
lampka wódeczki.
lekturze był róg złoty, tylko nie wiem czy...
Dobra, ta popielniczkę chyba damy.
Dobra, i, i jabłko go?
Na Happy Meala jabłko walnąć?
No,
Tak, popielniczka? Nie, nie popielniczka, co to było?
No jabłko to za Tak.
Co to było?
Dobra, i nie wiem co jeszcze, mamy jeszcze jedno na dziady.
Co to było? To była popielniczka?
Tak,
Nie, to nie było.
E,
Właśnie może być twór.
To nie była popielniczka, co to było?
No twór, bo twórczość, tak, To mi najbardziej
Co to było? Co mówiłem wcześniej?
Tak, i jeszcze...
Ewentualnie...
Nie, wcześniej co mówiłem, z tą popielniczką, co to było?
A co jeśli on powie, Znaczy, nie, znaczy,
Ale znaczy, kojarzą.
To był w weselu, w weselu złoty róg.
No i nikt mi nie pisze.
No ta, ta.
Popielniczki?
Myślałem, że kurde.
Popielniczka.
Okej.
Że
Popielniczka mówiłem, tak?
Mogę
Czekaj, ja-
Popielniczka dwa.
zadzwonić do mamy, moja mama za każdą lekturę
Dobra, popielniczka dwa, to to mówiłem,
Nie, nie, to-
Nie no, pierdzielę.
dobrze mówiłem, no.
Yy, Sztuka.
Ognisko.
To to, to była książka, czy to było na, teatralne?
Nie może być ognisko, bo jest ogień.
To była powieść?
Nie, to była książka.
A oni
to była
Była książka, ale może też były jakieś...
pamiętają ten, o poprzednich ten.
A co jeśli on poleciał tak, że pomyślał sobie jeszcze o tym o Wiedźminie i pomyślał sobie magię na przykład?
O poprzednich zdania pamiętają.
No, wątpię.
Nie, wiesz, y, jedyny stretch, którego widzę, no to, że Mickiewicz pisał o Litwie, bo się urodził na Litwie, więc ambasada, ale to jest mega stretch.
Nie, nie, to już jest za, za głębokie.
Twór najbardziej, albo jego praca,
Kuchnia
Nie, no twór,
albo jego praca.
Z węglem mogą połączyć kuchnię.
Twór, bo im dłużej, im dłużej to klikamy, tym dłużej kombinujemy. No. Git, git, git.
A praca też może być tamto i
Dobra, niech będzie.
Kurde, felek.
co wcześniej myśleli, wiesz?
Jaca, jaca, jaca,
Jestem agentem.
Dobra, teraz my
Eee, To tak, generalnie mam nadzieję, że pamiętacie o poprzednim haśle.
Dwa mamy poprzednie jeszcze.
Lecimy ten.
To myślę, że praca będzie na pewno.
Wow.
Mm,
I myślę nad ogniem albo ambasadą.
Ja myślę, że ambasada
Że agent w ogniu, coś tam.
Mm.
Dobra, i teraz mamy popielniczkę.
Totalnie idą w moim ten.
Ej, ja bym to zadanie strzelał, nie?
Popielniczka.
Więc...
By the way.
Węgiel może?
Węgiel, no, no, no. no.
Ale dobra, strzelmy
Tak, myślałem, że będą węgiel strzelać.
I może kosz.
poprzedniej rundy. Weźmy, bo mamy to na
Węgiel i kosz?
No, kosz, kosz, kosz.
pewno to zadanie. Ja bym to strzelał.
Czekaj, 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 nie, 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 czekaj, dajcie- poczekaj, poczekaj, nie strzelajmy.
No tak, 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 tak. Ale mieliśmy tego agenta, nie?
Dlaczego ambasada? Ambasada jest oczywista, jeśli chodzi o agenta. Praca?
Kosz. No i to by było tyle.
Dobra, i teraz chcemy co?
Bo ogień albo ambasada. Praca myślę, że na pewno agent.
Nie, węgiel- To może najpierw pewniaczki.
To węgiel.
Węgiel.
To jest pewniak?
Nie pewniaczek! No
Nie, no żarty to są jakieś, ale my
Ja, ja, ja,
Jedziesz, Zaszka.
jesteśmy naprawdę
Dobra.
Robimy to.
specjalni.
Ja mam, ja mam pytanie.
dwóch impostorów.
Ja mam pytanie.
Myślę już, teraz musimy połączyć
Pytaj.
Jeśli jest słowo, które, Mm, sensie muszę użyć drugiego słowa, żeby określić dokładnie...
jeszcze nektar musimy połączyć. Bo zostało nam tylko nektar i zdanie ewentualnie.
Atomiczność.
Tak, no
Nektar i zdanie musimy połączyć.
Jeżeli jest znaczenie po odjęciu tego słowa
możesz dokładnie tak samo jak.
Dobra, nie, nie.
ciąg...
Nie, nie, jeśli odejmę drugie, to to jedno ma różne znaczenia wtedy.
Nektar i zdanie. Sok. Ale zdanie, połączcie mi nektar i ten, i zdanie.
Czy to- czyli to jest coś, co precyzuje.
Zdanie mi połączcie.
Więc raczej myślę, że można.
Okej, czyli mogę, tak?
Według mnie tak, ale ja, ja I
Znaczy,
Język.
don't make the rules.
no masz, możesz jedynie jedno zaimki, przyimki, ale i to główne zdanie, nie?
Język dwa.
Tylko
Czy
Okej.
jedno, zda- jedno słowo, ale no możesz użyć na przykład na, pod, albo się,
język je ma Mona Lisa? Ma język X D. Język dwa.
W,
Zdania się układa
coś takiego.
Z,
językiem i nektar się pije językiem.
Dokładnie, dokładnie. Jakby jedno słowo musi być i nieprecyzyjne, w sensie, czy no chodzi nie dokładnie to, które chodzi, nie?
Centaur ma... Ale to może też tutaj, tutaj bardzo okrężne to jest. Pszczelarz.
Które jest na kartce.
Zdanie na końcu kropkę postaw.
Ewentualnie, jeżeli to słowo precyzujące jest przymiotnikiem, to może sam przymiotnik, ale to wtedy to będzie jeszcze bardziej broad.
No ale nektar jeszcze, miód. Miód. No i miód to jest jedno, a ja muszę jeszcze zdanie im ten, ambrozja.
Jezu, ale my zdupiliśmy to.
Co dodajesz, gościu? Dobrze było.
Poggers i teoria.
Gardło.
<clears throat> Ej, ale ten...
Bez Mandzia już wszystko organy
Może las.
Karigoda z to, z tym złote rogie to by chodziło o róg
kościelne, okej. Gotyk.
Olimp.
obfitości. Organy kościelne.
No ale jak zdanie łączy z Olimpem?
Gotyk na pewno.
No to gotyk, no to będzie tak.
Jak róg obfitości?
No, resztę już im
Tam było złoty róg
No bo kościół gotycki,
powiedziałem.
chyba.
architektura.
Dobra, już to nieważne z tym akurat, nie?
Jeszcze, jeszcze nie, nie sklikajcie, co jeszcze może być?
Ten...
No, język dwa.
Coś.
No damy, damy chyba język dwa.
Yy, praca, no grać na organach.
Co nie?
Sprawdziłem
Język, banan.
Yy, muzyka to
No wiem, ale mi
Ze
forma
chodziło, że to wiesz,
zdaniem połączcie!
sztuki, I guess.
Nie widzę, że nie ogarniacie.
a kościelne, że serce, wiesz, że to jest jakby to, nie wiem, czy to też później pomyśleć o tym.
Nektar musi być ze zdaniem. To jedyne słowa, które na nich nie jest za ten. Nie zasugerowałem im.
Bo red- ej, możemy też jeszcze od tego e, oddzielić tamte hasła e, poprzednie, nie?
No.
Co na przykład tam e, myślał Bladii na to, nie?
Zda tłumacz.
Oraz hasła, które im pasują też.
Zdanie, zdanie. Coś, żeby oni nasugerować
No.
To, po, takie, takie trochę
ich na zdanie.
No,
Dlatego z tym,
mają mniej, to mniej ciężaru, ale też można.
znaczy wiesz, bo na przykład takie popielniczka, to mi się wydaje, że tam wszystko tam z tym, z ogniem i tak dalej, to można po prostu usunąć,
co z językiem jest w miarę dobrze, powinni skojarzyć. Usta. I bardziej język, bo
Tak, tak, tak.
nie?
smakujesz.
Myślę, że gotyk jest, got, gotyk jest najpewniejszy.
Smak.
Róg tak, bo róg można muzykę robić na rogu, organy to jest też stretch mocno trochę.
Usta, zdanie, mówienie. W sensie, co ja tam mówiłem? Kurde, zapomniałem. Co ja tam mówiłem?
Jarmark nie sądzę.
Kurde, wypadło mi. Co ja przed chwilą mówiłem?
Kosz nie sądzę.
Ale
Co ja przed chwilą mówiłem?
Centaur na pewno nie.
znaczy mi się też jeszcze, wiesz, nie wiem, czy tak mógł pojechać tak sobie, że kościelny, że z sercem, wiesz, że to jakby to nie bardziej, nie?
Co ja mówiłem? Język. O kurde, ale ten język sześć, dobra. <laughs> Zapomniałem.
Rozumiem, rozumiem, rozumiem. No, no, no.
Ustawa. O, zobaczmy,
Miłością.
Myślę, że gotyk jest najpewniejsze, co mamy.
co Fox napisał.
Tak, tak, to można po prostu strzelić teraz.
Kosz, bo ustawa do śmieci, ambasada, bo polityka, zdanie, bo
Yy, Karigoda, coś powiesz?
No, no gotyk tak.
tam dużo zdań.
Według mnie róg też jest raczej pewny.
Ale ten nektaru nie zgadną.
Bo to nie
A musimy
Róg według
ma nic
teraz na raz zrobić.
ciebie?
związanego innego z muzyką.
Okej, jeżeli... Według mnie praca też, no bo praca organista.
No.
Nie, praca nie, nie. Praca mi na przykład się nie by nie
Nie, bo jak dopiero...
Nektar, nic nie było z
No to go wroga.
zgadzała, tylko dlatego, że robić.
nektarem, a muszę im to zasugerować.
Znaczy wiesz, bo mi chodzi jeszcze o to, że praca nie będzie się
Jest, git.
Jeszcze
zgadzała, bo on
Język dwa, spróbujemy.
jedno.
robi agenta, nie?
Bierzemy je, ma, mają sześć, nie sądzę, że jest sens. Nie, nie, nie ma sensu, myślę, że Zaha jest w stanie dwóch.
Mm. Dobra, przelećmy tylko przy organach kościelnych, co może być? Kosz nie, Mona Lisa, no raczej nie.
No sztuka może być.
Rura.
Może być sztuka, no praca według mnie też może być, ale może...
Nie.
Ale dla nam to nie.
Dowiemy się z następnego, mają sześć, nie zrobią szóstki.
No dobra, dobra, dobra.
Zakończymy?
No.
Ta, my nie zrobimy, my nie zrobimy.
Możemy zakończyć.
Bladii, dawaj na szóstkę.
Dobra, no daję na szóstkę, bo pamiętacie poprzednie hasła, mam nadzieję.
Pamiętamy.
Dawaj na dwa kolejne po prostu, bo ja już wiem, jakie były
Dobra. Mhm.
O, język?
tamte. Dobra, praca.
Dobra.
Dobra.
Język ciała.
Na pewno zadanie.
Tam jest zdanie, nie zadanie.
Praca.
Wiesz, co chcesz.
Ogień z
Ogień, no.
Ogień, ogień, no.
poprzednich. To był jeszcze kosz i ambasada na pewno.
Kosz.
To jeszcze w agencie.
Ambasada, no, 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 no.
No dobra, i wszystkie trafili.
To są te. I teraz
Ambasada w agencie?
I tyle nektar.
zdanie. Tak, tak, bo tak wyjdzie
Musi, muszą trafić na
Ale tak
z tego.
nektar i o to
czemu?
Zdanie to do
chodziło.
Tak wyjdzie z tego.
języka właśnie bardziej.
Jak z tego, tego, z tego wyjdzie?
Ogień, ogień i kosz to jest yy, ta popielniczka.
Popielniczka.
A z ambasady nadal nie mamy jednego i to jest dwóch i to jest ambasada, yy, nie z, z tego, z agenta, ambasada i praca na sto procent, tu nic innego nie pasuje.
Mhm. Ze z agenta. Mhm.
Więc teraz jak mamy mowę, to jest zdanie i sztuka?
Zdanie.
O nie.
Sztuka.
Sztuka?
O nie. O nie!
Sztuka teatralna, gdzie my mówimy?
Dobra.
Nie. Nie wiem.
No, poczekajcie.
Dobra, szczelmy.
Mona Lisa do zdania, do czego, do czego?
Czekaj.
Czekaj, czekaj, do języka nie pasuje średnio, ona nie pokazuje języka.
Nie w tą stronę.
Rura średnio, jarmark średnio, centaur, no może chłop miał język też, ale był pół koniem, pół człowiekiem. Dalej, mamy nektar, no językiem można nektar
A, że pszczoły... No, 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 no.
<laughs> Jezu, niedobra wpadka,
zrobić, można, to
Dawajcie
słuchaj.
Mo
fakt.
nektar.
Bierzemy
można, zbiera się
Serce nie ma
ogień, bierzemy ogień.
językiem...
języka.
Ogień, dobra. Ogień nie pasuje, bo to jest jako do tego, do popielniczki, nie?
Czekaj, czekaj, spokojnie, Gusti, czekaj, czekaj, czekaj.
Kolejne, co byśmy mogli zaznaczyć, jeszcze do tego
No kosz.
Pracę.
agenta. To praca czy zadanie?
Praca, ambasada.
Oba.
Zdanie to jest nie zadanie, ty nie rozumiesz tego, to jest zdanie.
Kurde, dobra, sorry, zapomniałem.
Zdanie jest do
Ale to jest do języka,
Pijany jestem.
słowa, do języka,
okej.
To praca, dobra.
tak.
Dobra, to mamy drugie. Ambasadę. Kosz.
Kosz i zdanie możemy zaznaczyć.
Zdanie do języka, no no no.
Zdanie.
Na sto procent zdanie.
Dawaj do języka.
Dobrze.
Okej, mamy tak, czekaj.
Dobra.
Teraz...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli jeszcze jedno.
Jeszcze jedno.
Wierzę w was, wierzę w was.
Ja też w was wierzę.
Ej! Mona Lisa!
A, bo to jest ostatnie.
Dzieło sztuki, które chcesz polizać. Nie wiem, może bardziej...
Jest.
O Boże.
Nie!
Czemu ty to w, czemu to w ogóle...
Ej, to dobre, to dobre w sumie.
Czemu to w ogóle tutaj padło?
Ale myślisz, że Bladii to w ogóle widział?
Było blisko z tym nektarem, było blisko z tym
Nie, nie,
Ja nie
nektarem.
nie.
wiem, Bladii tego nie widział, ale to tak pasuje.
Uwaga, trzymamy kciuki.
Bladii jest inteligentnym człowiekiem.
Ale dobra, czy my coś jeszcze mamy do tej popielniczki?
Dobra. Nie, już wszystko mamy w plecy.
Nie, już wszystko.
Teraz tylko dwa z języka były. Język było zdanie, czyli język polski zdanie.
Było zdanie. Ja bym wszedł ten nektar, bo nektar się zbiera językiem.
I jeszcze jeden język.
W sensie zwierzę, te pszczółki zbierają.
Poczekaj, Mona Lisa, no kurczę, pasuje mi.
Czy tam inne jakieś,
Sztuka.
Potem jest rura, ale sztuka to by było bardziej...
czy motyle.
Dawaj nektar, dawaj nektar.
Jeżeli to by było, jeżeli to by była sztuka, to by to hasło teraz brzmiało bardziej jako, nie wiem, język, że, że jakieś
Język, mowa. Mowa bym powiedział.
Że?
artystyczne czy coś, czy ortografia, albo jakieś inne mi się wydaje niż język stricte.
Ta. No.
No sztuka bardziej.
Raczej nie.
Może w sensie artystyczne, tak myślę.
Dawajcie nektar. Może się uda.
Albo zdanie, w sensie, no może język
Eee,
Trzymamy kciuki, może się uda.
polski, może o to chodzi. No w sztuce masz...
ale czy język polski jest sztuką?
A masz polski?
Nie no, w sztuce, sztuk, sztuka jest elementem. Dobra, nieważne. Nektar chcecie, nie wiem, strzelajcie, bo jest jeszcze
Dawaj nektar.
No nektar nie strzelałbym.
magia. Może odcinali im języki
Dawaj nektar!
Nie wiem, ja mam to Mona Lisa.
po prostu.
Ale, ale te napięcie. Napięcie. Ostatnie słowo
I
Centaur,
mi zostało.
tabela!
serce...
Co można
Tabela!
Co
polizać?
Możesz
tabela?
Lampkę.
polizać, jak możesz sobie polizać jako tabela na końcu jest.
Co to w ogóle z tabelą?
Nie wiem. Lampkę, jak
Mm.
Rura.
wkładasz sobie w, do buzi... Yy,
Rurę
Rurę.
<laughs> Lampkę!
nie rurę, tylko żarówkę, to potem masz przypał.
Ej, ale z języka można zrobić rurkę w sumie.
No, o,
O, bez kitu z
O.
Nie
języka można rurkę
nie.
słuchajmy go, on gość jest
zrobić.
Ej,
z
Ale rura jest do nich, do organów na pewno, bo to frajerzy
dawajcie.
A, no, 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 no.
są.
Organy, rura.
Dobra, a może nie?
Nektar.
O, nie wiem, decydujcie.
Dobra, na moją odpowiedzialność.
Dobra, czekajcie, czekaj. Dobra.
Jest!
Nice!
Jest! Och!
No ale na podstawie czego nektar?
Blady jaki spóźniony.
Cholera, przecież były takie bardziej prawdopodobne.
Kurna, szanuję fest. A no ta rura w organie!
No właśnie.
Ale i tak już nie dali rady, bo ja to...
Co żeśmy zrobili z sześciu?
Ale wpatka, powiem ci, że rozkmina lampka, bo wino w lampce i wiesz, językiem te, też była mocna, ale to było nasze. Do Afryki.
Ale świnie, no.
Nie wiadomo, czy się posiłkował. Nie dowiemy się. Do Afryki.
Czekaj, co?
Eee, co tu może być?
O, do Afryki, to Antarktyda.
Bikini, bo po, nie wiem, plażę. Diament, tak, Krwawy Diament, ten film z DiCapriem.
No ale też pewnie po prostu, że diamentów też kupią, nie?
Do Afryki. Je...
Z Da Vinci, z Da Vinci w sensie.
Jedwab.
Nie, z DiCaprio.
<laughs> Może jedwab złoty.
Pytam guzik za cię.
Co do Afryki?
Blood Diamond.
E, pociąg do Afryki.
To ma gaz.
Pociąg do Afryki.
Yy, złoty, bo złote wybrzeże nie,
Gaz, nie, nie, złoto.
Ja teraz nie zgaduję,
bo to było
Ale jed...
co nie? Oni zgadują,
nie, jedwab też
no to.
tak tylko to mówię.
raczej też wątpię.
Chyba nie bardzo.
Nie, nie, jedwab jest na
Eee,
Złote piaski, no, no, no.
Karaibach.
Bałwan, promień.
Co jeszcze do Afryki może być?
Do Afryki. Promień może być.
Jedwab Afryka, bez kitu.
Tak na środku planety może być promień
Pasuje.
Pociąg?
planety.
Brama do Afryki, ty kanał Sueski.
Brama do Afryki to by pasowała, nie?
Brama do Afryki.
Nie no. Nie ma muru.
Satelita, humor do Afryki.
Bałwan, bałwan.
Bałwan do Afryki.
Zbudujemy mur i Afryka za niego zapłaci.
To takie trochę
Nie wiem,
Rekiny są w Afryce.
niebezpośrednie, co nie? Będzie ciężkie.
nie wiem.
Nie bezpośrednie.
Bikini by pasowało.
Diament chyba najbardziej.
Ty, a strzelec, bo tam polują?
O, kłusownik,
U nas nie polują.
Tak.
okej, okej, okej.
Dobra, diament raczej pewniaczek, nie?
No tak, to...
No.
Dobra.
Tak, tak.
Rekin, w Afryce są rekiny.
Nie, to bardziej są w...
Ale byś się zdziwił.
Ej, ale grzyby są w Afryce.
No są.
Warto zaryzykować.
Ale poczekajcie, jest do Afryki. Zastanówmy się.
I zachód.
Guzik, guzik.
Do Afryki. Do Afryki.
P W, nie czytaj na streamie.
Do Afryki?
Do Afryki.
Okej.
To satelita leci do Afryki.
Nie, no do Afryki, bo to jest właśnie klucz, że właśnie do. Eee,
Brama do Afryki.
Ej, a może zachód do Afryki? Nie wiadomo.
Nie wiem, nie wiem. Czekajcie, nie było ten projekt, jakaś firma francuska kiedyś przetransportowała lód z Norwegii do Afryki jako wyzwanie, więc to śnieżka kapa.
A może słoik do Afryki? Nie wiadomo też. Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że pociąg do Afryki
Żartuję.
Ja, na pewno.
może być.
Nie, no oczywiście, że tak.
Bo pasuje mi.
Ja wiem.
też Graf też o tym wie dwadzieścia procent osób, czyli ja i ty.
Strzelec.
<laughs>
Nie no,
Tak jak z tym kablem.
Ja myślę, że złoto uprowadzali też do Afryki.
żartowałem przecież oczywiście, ale o kablu to było mocne.
A wiesz, że oni dalej to, w sensie dalej promują izolację?
Pociąg mi najbardziej pasuje z ich perspektywy.
To jest firma, która produkuje izolację.
No tak, wiem, wiem, wiem.
I najbardziej mi
Mm.
Nie wiem dlaczego tylko ja i Graf o tym wiemy.
pasuje...
To jest bez...
I najbardziej mi pasuje jeszcze
Dobra, yy, do
Co się zdarzy kształcie?
promień.
Afryki. Co może być innego?
Bo przez Afrykę
Bikini, bo są plaże i Polska...
Dobra, bierzemy
przelatuje promień.
O,
bikini.
Oho.
okej, okej, okej.
Słońce trzy.
Słońce. Zachód.
Yy, tak, no mi się wydaje, że zachód na pewno będzie.
No i by się dali zachód.
Mm,
Mm, satelita też
Satelita może pomyliło mu się z księżycem?
może być takie, może być takie... Yy, sate...
Złoty, złoty. A nie.
Właśnie też pomyślałem o złotym, bo może być taki, wiecie, zachód taki złocisty, taki czerwony, ładny.
Hmm. No. No właśnie, tylko czy to... No, no, no.
Poczekaj, no lecimy po kolei. Kowal raczej
Paleta kolorów?
O, po kolei, na spokojnie, właśnie.
słońce. Tak, jedwab nie, gaz, no słońce, gaz, że tam gazy
Nie.
O,
Ja myślę, że
są na
gaz!
grzyb w lesie.
słońcu, że tam gazy są na
Teoretycznie.
Słońce jest gazowym tym, chmurem.
słońcu. Ta, że jest planetą gazową, to ma jakiś ten
Tak, tak.
Nie jest
sens.
Planeta gazowa.
planetą, ale okej, dobra.
Strzelec raczej słońce, ze słońcem nic nie ma wspólnego, bajka słońce. No były bajka o słońcu, ale raczej bym to wykluczył.
Mm, ale no...
Pociąg też
Promień! O, dobra, czekaj, mów, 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 dalej, dalej.
Ta, na pewno chodziło mu o Teletubisia, ty, Teletubbies to bajka,
Promień.
Pociąg
promień.
bajka, dawaj.
nie. Pociąg na słońce.
Że promienie słoneczne, że promienie słoneczne też może być potencjalnie.
Tak, tak, tak. Truteń, y, na pewno tam żyją jakieś, jakieś robaki, tak, tak.
Nie, Anna, An, Runo też nie, słoik raczej też nie, flet, no nie za bardzo, brama, no nie za bardzo, satelita.
Flet.
No gdzieś tam w kosmosie jest, ale tak bardzo okrężnie bym to ten, szczerze mówiąc. Paleta,
Śnieżka, no tak, no zimno, zimno jest, tak.
co nie, to też. Humor raczej nie, bałwan nie, chyba że bałwan się topi na słońcu, ale raczej nie, pozytyw nie.
Rekin. Pozytyw. Hmm.
No ale promień. Dobra, ja bym strzelała, że zachód i promień na pewno.
Dobra, zachód, no to zachód, tak. Dobra, za...
Tak, tak.
A teraz czy złoty, czy gaz?
Dobra.
Co on wpadł?
Kurde, jak agresywnie, co nie? Dobra.
Czy złoty, czy gaz?
Yy, mi się wydaje, że bardziej... Yy, chyba złoty bardziej, bo gaz, w sensie gaz nie wiem, czy by...
A moim zdaniem
Że co, że planeta gazowa? O to ci chodzi?
No on raczej nie jest debilem.
Gusti, jesteś inteligentny.
No nie, no to nigdy nie...
Na pewno bardziej od ciebie.
No słońce nie jest złote, tylko żółte.
Ale nie, to bardziej chodzi o, o to, że jest, wiesz, żółte, żółte, a jaki kolor jest żółty?
Żółte, by the way.
Żółty to jest yy, taki złotowaty, co nie? <laughs> Ja bym... Z...
Złoty jest metaliczny bardziej.
Nie, nie, mi się wydaje, że nadal, że to jest złoty i
I bardziej
W ogóle to słońce jest
wpadkę odchodzisz tutaj.
wpada w brązowy.
czerwone, co nie?
No, mi się wydaje, że to jest złoty. No nie wiem, jak uważacie?
A właśnie, słońce jest czerwone.
Guzik, jakie ty musisz ocenić w takim razie sytuację?
Yy, kowal.
Guzik wybierasz.
Nie, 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 musisz wybrać
<laughs>
Nie, nie, nie.
pomiędzy złotym i gazem. Ja jestem za złotym, wpadka jest za gazem.
Um, kurde, to powiem tak. Yy, rozum mówi gaz, serce mówi złoty. Więc wybiorę... Hmm. Hmm.
Flet.
No dobra, dawaj guzik, wybieraj, no.
Dobra, idziemy złoty.
Rozum i serce, kurna.
Złoty, no i elegancko.
Rozprawki w
Okej.
Wpatka, to tak samo jak z tym śledziem, co nie?
gimnazjum Bilek.
Agent, śledź. <laughs>
No bo mówisz do agenta, śledź go.
A wcale nie było innych bardziej pasujących.
No nie wiem.
Walimy coś jeszcze? Walimy coś jeszcze?
Nie, ja bym już nic nie walił. Odpuśćmy, odpuśćmy, odpuśćmy. Za mało jest, za mało jest, za dużo jeszcze zostało.
Okej, okej.
Roślinność cztery.
Jak coś, to dwa jest do poprzedniego.
Roślinność.
Dwa jest do
Okej, guys.
Dwa do poprzedniego.
poprzedniego.
Jedwab.
Jedwab. Myślę, że grzyb też mógłby o to pomyśleć.
Roślinność.
Grzyby.
Grzyb.
Roślina.
Też mi się tak daje, że grzyb.
Okej, dwa z, ro z roślinności zostały nam dwa z do Afryki.
Dwa.
Grzyby.
Więc grzyb na pewno.
Czekaj, nie, nie, stop, stop, stop.
Okej.
Runo jeszcze.
To to jest.
No, runo leśne.
Runo też pasuje, runo leśne.
To to jest.
Grzyb pasuje.
Graf, wiesz kurde o fucking kablu na Wall Street, a nie wiesz czym jest runo leśne?
Jedwab.
Nie mam pojęcia, co to jest runo.
Okej, no.
To, to, to reszta.
Wpatka
Twój stary.
Mogę.
aż krzyczy z tego.
Nie mogę.
Jeszcze klik, nie ma, nie ma.
<laughs> Grzyby.
No, łatwo.
Co wy zrobili?
Co?
To
Faza trzy.
Co?
była wina Karigody, nie moja.
Dobra, i teraz patrzcie, teraz po kolei. Yy, no, może być pozytywna faza, humor też pasuje pod fazę.
Graf, drugi raz to robisz, jak ja byłem, to też wina Krzysiu.
A, bo to było nasze hasło.
Tak, tak.
Nie.
O shit.
Yy, co jeszcze jest pod fa fa fazę? Bajka, można mieć fajną fazę przy bajce. Jak się nafurasz gazem, jak się nafurasz gazem może być, może być.
Gaz.
Yy, I czy coś jeszcze pasuje pod...
Pasowałyby grzyby, ale...
Księżyc, satelita ma fazy.
Księżyc ma fazy na pewno, ale
O, ale czy tak
No, satelita.
satelita ma fa...
rozkminia?
No tak.
Ale satelita ma fazy?
No bo księżyc jest naturalnym satelitą Ziemi.
No, fazy księżyca. No, no właśnie, właśnie, no, no.
Wiecie co, to mi bardziej bym chyba poszedł w taką fazę, że ktoś się <laughs> hehe, nawciągał i ma pozytywną fazę i dobry humor.
Nie, no moim zdaniem to jest coś, co ma etapy, w sensie fazę.
No.
Ej, jak słoik dobrze obrobisz, to będzie wiadro. To też bym dał fazę.
Nie, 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 raczej to bym tak nie szedł, nie szedłbym w to. Ja bym w to nie szedł. Ja mi się wydaje, że pozytyw, że pozytywna taki humor, taka wiecie, hehe.
A pozytyw to nie ten? Aha, w ten sposób.
Tak, ale to jest pozytyw, ale...
Bo ja myślałem o pozytywie, że wiesz, że w elektryczność, że masz pozytyw i...
Tak, tak, ale myślę tu bardziej, że to może być pozytywne, wiesz, takie pozytywne wibracje, co nie? Faza jest.
Mm, też może być, też może być.
No to pozytyw i humor, nie?
Dobra faza.
Pozytyw i humor, że faza.
To humor chyba, chyba jest pewniaczek.
Humor jest chyba pewniaczek.
Dobra.
Moim zdaniem gaz jednak nie, także tam odkliknijmy.
Czemu gaz nie?
No bo jaki gaz ma, co ma gaz wspólnego z fazą według ciebie?
No,
Nawciągasz się gazu rozwelastającego i beczunia, co nie?
Właśnie, właśnie.
No ale satelita Księżyc jest naturalnym satelitą Ziemi, no. I ma fazy.
Poprzednio jak poszliśmy w naukowe, chcieliśmy pójść w naukowe, wiesz, słońce.
Nie wiem, yy... Szczerze mówiąc mi się wydaje ten, że to tak nie działa. Dobra, zastanówmy, mamy jeszcze dwa, mamy jeszcze dwie.
To tak nie działa, wpadka.
Mamy jeszcze dwie T, mamy jeszcze dwie T. Co najbardziej pasuje?
No to pozytyw na pewno, no dawaj.
Pozytyw.
No.
Dawaj, pozytyw.
Faza.
S.
Ale faza.
Ale faza, widzicie?
I teraz czy gaz, czy satelita? No to wasz wybór. Ja bym dała satelitę, ale ja może za bardzo...
O, faza. No dobra, to dajmy satelitę na wpadki odpowiedzialność.
Nie!
No i masz wpadka.
Widzowie!
Proste.
Dobra, dobra, uwaga.
Dobra,
No niestety wpadka, jak dajemy na twoją odpowiedzialność, to widzisz co się dzieje.
Gaz. Wiemy, że jest gaz, tak?
Słońce satelitą, by the way.
Dwa jest, pamiętacie z czego? Dwa jest z roślinności.
Dobra, Karigoda, spokojnie, nie denerwuj się. No i właśnie, czemu ty podpowiadasz? No, nie wolno.
Ale
Nie wolno.
Ej, ale z tym
Aha, i
Nie królewski mróz, czyli bałwan i Śnieżka.
Ale jeszcze jest ten, nie? Antark...
Aha, i dajesz dwa słowa.
Okay.
Aha, o dwa słowa są. Mhm.
Dobra, uwaga, Speed...
Runo.
Grzyby też pasowały, ale grzyby już nie były, już były wykorzystane.
Kto kliknął palę? Zaha!
No, grzyby już były wy...
A bo Śnieżka farba!
tego.
Paleta.
Kowadło dwa, no to będzie tak.
Bo nie królewski, królewna Śnieżka!
Kowal...
Karigoda actually smart!
No i kowal i chyba gaz został, co nie? No, łatwe.
Co? Czemu paleta?
Łatwo, łatwiutko.
Ej, wpadka, nie wiem co czemu, ale cały czas...
Nie królewska.
Ja z tobą nie mogę grać.
Nie królewska.